Siema, wyruszam z Sękowca na punkt taki widokowy tutaj w Sękowcu. Na pierwszą w życiu moją nockę na dziko i pod namiotem. W ogóle też pierwszy raz w życiu będę rozbijał namiot, więc nie wiem, jak to wyjdzie. Cieszę się z tego powodu. Trochę mnie czas goni, bo tam ma jakieś 15 minut, a do zachodu słońca jest 45 minut, więc tak na styk wszystko powinno być. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Zapraszam. No i jesteśmy na miejscu. Tutaj można ognisko rozpalić. Ja już byłem wcześniej zobaczyć to miejsce i tam sobie upatrzyłem miejsce na nocleg. A tam w dali Połonina Wetlińska. Mamy to. 25 minut mi zeszło rozłożenie namiotu. W takiej okolicy. Ma być minusowa temperatura, więc mam 3 maty. W sumie 4 izolacje będą, bo pierwsza koc termiczny poszedł na spód. Mata piankowa, samopompa, jeszcze materac będzie dmuchany. Myślę, że jakoś będzie mi ciepło.
Sama pompa Miltecha. Zobaczymy, czy da radę. Powiem wam, że nawet przytulnie. Oczywiście lampki nie mam, ale miałem ze sobą lampkę rowerową, więc improwizacja. Oczywiście krytytka, ale działa. Super. Czas na gotowanie. Będzie kurczak w curry z mleczkiem kokosowym, papryką i cebulą. Totalna improwizacja, bez masła, bez żadnego tłuszczu. Kurczak jeszcze przymrożony. No nie wiem, próbuję. Może coś z tego będzie. Kurczaczek nawet spoko robi. Czas na lanie mleka kokosowego. Myślę, że gotowe. Zjadam. Trochę pozmywam. Przebieram się i pod namiot, bo zimno, zimno jedzone. Najgorsze teraz. Muszę się rozebrać, ubrać w termo i uciekam spać. Zimno jest, mam nadzieję, że przetrwam tą noc. Nawet przytulnie, ale wiem, że to będzie mroźna noc. Ja już przebrany, jeszcze kurtkę mam na sobie, ale zaraz ją zdejmę, bo jeszcze posiedzę sekundę na telefonie, zobaczę, co tam się dzieje. Powiem wam, że taki jestem podjarany. Pierwsza nocka w namiocie na dziko i to w Bieszczadach. I słychać San, jak płynie.
Masakra. Jeszcze będzie mroźno. Jest już mroźno, już czuję, że jest zimno. Ale dam radę. Także dobranoc, widzimy się rano.
Dzień dobry. Jest 5:25. Bardzo nie mogłem spać. Non stop się budziłem, jakieś miałem koszmary. Trochę zmarzłem. Może nie bardzo, bo tam gdzieś tym kocem się przykryłem kurtką. Dobrze, że od ziemi mi nie ciągnęło. Gdzieś psy mi szczekały w oddali. I śmierdziało tą wodą z tego Sanu. Oj, następny taki biwak z namiotem to już będzie na plusie temperatura. Dobra, wstaję, ogarniam się, pakuję i uciekam.
Śpiwór osuszam trochę na słońcu. Czekam na wodę, na herbatę i powoli pakuję mandżur.
Wszystko już skompresowane. Spakować do plecaka i na śniadanie do samochodu. Super miejsce. 15, no może 20 minut od parkingu, gdzie zostawiłem samochód. Pięknie jest. Aż żal wracać. Czas na śniadanie.
Szakszuka gotowa. Śniadanie zjadłem. Śmieci zabieram ze sobą. Dzięki, że byliście. Ta nocka no wiele mnie nauczyła. Na pewno powtórzę to, ale musi być na plusie temperatura. Dzięki jeszcze raz. Do zobaczenia na szlaku.